Edukacja. Geoedukacja. Ważne mapy. Witam Was w kolejnej części z serii Ważne mapy. Dzisiaj porozmawiamy sobie o zasoleniu. Jedną z podstawowych cech wody znajdującej się we Wszechoceanie jest to, że jest to woda słona. No i dobrze by było zdawać sobie sprawę z kilku zależności związanych z tym zasoleniem. Pierwsza sprawa, warto sobie kojarzyć, od czego to zasolenie zależy. Są tak naprawdę dwa podstawowe czynniki wpływające na zasolenie. Pierwszy to temperatura. Dlaczego? No bo od temperatury powietrza, która się oczywiście będzie przekładać również i na temperaturę oceanu, bo przecież powietrze ogrzewa się od podłoża, więc jeżeli gdzieś mamy wysokie temperatury powietrza, to i podłoże jest dosyć nagrzane. W naszym przypadku dzisiaj podłożem jest akurat ocean. No i teraz w jaki sposób ta temperatura wpływa na zasolenie? No tutaj sprawa jest prosta. Jeżeli woda ma wyższą temperaturę, to będzie szybciej parować. No i być może kojarzycie sobie jedną rzecz. Jeżeli coś paruje, to paruje woda, a nie to, co jest w niej rozpuszczone. Czyli krótko mówiąc, jeżeli w wodzie jest rozpuszczona sól, a taka właśnie woda znajduje się we Wszechoceanie, to w takim razie woda będzie parować, ale sól będzie tutaj zostawać. A więc jeżeli gdzieś mamy do czynienia z wysoką temperaturą powietrza, czy tam z wysoką temperaturą wody, to sprawa jest dosyć prosta. Powinno tam również być wysokie zasolenie. No i teraz warto by było sprawdzić, czy ta zasada nam się trzyma jakkolwiek rzeczywistości. Być może pamiętacie poprzedni odcinek, gdzie rozmawialiśmy sobie o właściwościach wody morskiej, a konkretnie o temperaturze wód powierzchniowych. I tam był taki wykres, który nam pokazywał zmiany temperatury wód powierzchniowych wraz z szerokością geograficzną i on wyglądał mniej więcej tak, że jak na osi pionowej była zaznaczona temperatura, to najcieplejsze wody były na równiku i ta temperatura tych wód powierzchniowych malała w kierunku biegunów. Tak było, nie kłamię. No to zerknijmy teraz na naszą mapę przedstawiającą zasolenie. Jak to tutaj wygląda?